Wczoraj pisaliśmy o tym, że Małgorzata Rozenek na pokaz mody w Mediolanie wybrała się w puchatej kołdrze. Warto dodać, że tam wówczas było ponad 20 stopni Celsjusza. Za to Magdalena Stępień wybrała kusą kreację, która odkrywa całe jej szczuplutkie nóżki. Fani przesądzili, sukienka celebrytki wygląda jak namiot, ewentualnie spadochron. Sami zobaczcie. Wyraźnie szczęśliwa Magdalena Stępień, Kolesnikow wybrała się w sobotę na warszawską imprezę. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że ubrała dość dziwną kreację. Modelka znana z bardzo długich nóżek postanowiła je odkryć prawie w całości. Natomiast biała, satynowa sukienka na cienkich ramionczkach, która nie ma talii i jest mocno rozkloszowana, została określona przez internautów jako namiot, ewentualnie duszek, albo spadochron. Na Instagramie napisała jedynie Saturday Vibes i dodała białe serduszko. Jednak internet bez celebrytów byłby bardzo smutnym miejscem. Nie zaznaczono żadnej odpowiedzi. Zobacz też.